Szósta seria rozgrywek Orlen Superligi Kobiet. Jesteśmy w hali Relax w Piotrkowie Trybunalskim, gdzie miejscowa Piotrcovia za moment rozpocznie mecz z MKS-em Funfloor Lublin. Piotr Bugajny, Canal Plus Sport. Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na to arcyciekawe spotkanie. Teraz atak strefy. To Magda Balsam włączająca się w rozegranie. To już Magda Więckowska z takich sytuacji. Mokrzka z dystansu rzuca Świerczek. Jest bardzo zadowolona z tego, w jaki sposób wykonała ten rzut. Tomczyk, Stella Posawec, Aleksandra Tomczyk bardzo ładnie, Więckowska jeszcze oddaje na skrzydło. I teraz skuteczna była Oktawia Płomińska. Znowu na skrzydło podanie. Gawlik była bliska tego, aby odbić rzut. Dużo podań do Grobelnej w tym meczu, ale teraz podanie do Trbowicz. Bardzo ładna akcja, nie chcę powiedzieć indywidualna. Pojawia się Tatiana Trbowicz, zmienia pozycję, Świerczek, Polaszkowa! Od razu Świerczek, Trbowicz, Wdowiak! Doskonałe wejście. Bo ta pierwsza próba, jestem przekonany, że po rękach Pauliny Wdowiak. Magda Balsam ze skrzydła. Jest gol dla Lublina. A tam w okolicach naszego graficznego zegara grupa fanów z Lublina. To gol Joanny Gadziny. Sobecka jednak decyduje się na podanie do Grobelnej, ale Pietras już zaliczyła pierwszy przechwyt, a to gol Patrycji Nogi. Trbowicz. Świerczek, ale ładny gol Justyna Świerczek, gratulujemy. Tatiana Trbowicz, Lucyna Sobecka, Justyna Świerczek, też był blok. Trbowicz, Świerczek, dwa piękne gole, dwa ostatnie zresztą gole dla Piotrcovii, a teraz rzut ze skrzydła. Tomczyk, akcja pod Więckowską, ładny gol. I czy będzie wynik 14-15? Zobaczymy. Joanna Waga, nie, rzuca także Wdowiak, odbija tę próbę, jeszcze wyrzuca do kontry, ale tutaj dobry powrót Justyny Świerczek. Piłka w siatce, ale gol oczywiście uznany nie jest. Kinga Achruk. Pastuszka. Pastuszka!
Przypominamy o aplikacji Orlen Superligi, o wyborze najlepszej zawodniczki tego meczu. Joanna Waga, Justyna Świerczek, Dora Duszko. Tak, to Michalina Pastuszka, to już Paulina Masna, świetnie do skrzydła. Magda Balsam zrobiła swoją robotę, pokonała Oliwię Suligę. Dostać piłkę od swojej koleżanki. A teraz już Gadzina zbiega na ławkę. Gol! Tałani Schneider! W nabiegu Tałani Schneider znowu trafia w podobny sposób. No i na pewno kibice w hali Relax liczyli, że tutaj to będzie wyrównane spotkanie. Takim było. Sobecka, Tałani Schneider na skrzydło, Królikowska, trzeci gol Patrycji Królikowskiej. Sobecka jeszcze znowu do Królikowskiej, ta bardzo skuteczna. Masna, niedokładnie. Lucyna Sobecka patrzy, skanuje boisko. Joanna Waga do Patrycji Królikowskiej. Kolejny gol Patrycji Królikowskiej. I gol Tałani Schneider. Aleksandra Tomczyk w natarciu rzuca Tomczyk! Rzuca pod poprzeczkę, pokonując Oliwię Suligę. I 34-28 wygrywa MKS Funfloor Lublin. Magda Balsam, 9 bramek, 3 wykorzystane rzuty karne, 2 pomyłki Magdy Balsam i Piotr Bugajny. Canal Plus Sport życzę udanego wieczoru.